Siemanko, kolejny dzień. Końcówka listopada, dokładnie ostatni dzień. Jutro już mamy grudzień. I co, lecimy na zrzuty. Warunki jak widać. Ciężko jest przejechać, akurat tu mam główną drogę, tu jeszcze przejadę. A dalej idę na pieszo. Mam nadzieję, że nagram dzisiaj łosie, jelenie, a jak będzie, to zobaczymy. Postaramy się jeszcze tego jelenia poszukać. No i może będzie ciekawie. No na pewno będzie. Samo wyjście to już jest bardzo fajnie, że jest czas na to. Co, widzimy się w lesie. Jak coś będzie ciekawego, nagram. I miłego oglądania. Trochę inny kierunek obrałem, ale tam gdzie te kopyto było ostatnio na filmie, co wam nagrywałem, zajdę też. Na pewno znajdę. Znaczy spróbuję poszukać tego jelenia. Tu zobaczcie, od łosia, jakie ślady ładne. A takie tereny. Wiem, że one tu lubią chodzić w takich właśnie młodych drzewkach, przy takich młodych drzewkach. Także warto obserwować, to są świeże ślady. Przeszedłem gdzieś z 5 km. No i co, szukamy. Śnieg mi pomaga troszkę, bo mam rozeznanie, gdzie one chodzą. Także jak śnieg zniknie, będę wiedział dokładnie. Dobra, jak coś będzie ciekawego, to wam nagram. Żeby nie przedłużać. Chyba żebyście chcieli jakieś dłuższe filmiki, to dajcie w komentarzu znać. A teraz nagrywam tylko takie momenty, jak coś się będzie działo. Już myślałem, że znalazłem łopatę, to zobaczcie, jaki wielki grzyb. Masakra. <clears throat> Bo tak leży. Mówię łopata. Kurde no. Dobra, lecimy dalej. Chodzę za tropami. Mam nadzieję, że coś fajnego nagram. No było blisko. Normalnie tętno mi podrosło, ale no niestety jak to na takich wyprawach. Myślimy, że to rzuta to albo jakiś grzyb, albo gałąź. Sami wiecie doskonale. Lecimy dalej. Widzimy tropy. Jak coś będzie ciekawego, nagram.
Jestem koło tego kopyta, tej nogi. Nic mi nie pozostaje, jak dzisiaj wejść w te świerki, w te choinki. No bo no jest coś tutaj ewidentnie. Tylko tam byłem. Teraz idę w tą gęstwinę tam. No nic, nie będę tego nagrywał, pewnie, że mi się telefon nie zalał. To będzie mokro. To są moje ślady z wczoraj. Ja tam chodziłem po drogą, tam dalej, ale tu nie wchodziłem. Nie wiem, wejść jak śnieg opadnie. Ale nie ma na co czekać. Chodzę. Tam chyba wilk albo lis przeszedł, już tak nie widzę dokładnie, bo przeleciał mi. Pójdziemy razem. Zobaczymy te jego tropy zaraz. No robi się ciekawie. W tej gęstwiny tu poszedł. Może być, że młody wilk. Bo tam dalej miałem to kopyto. Jak coś to na żywo nagram. Szukamy jego tropów. Ale gdzie one są? O, w takich trzeba uważać w przypadkach. Widzimy ślady od łosi.
Jak na razie nie widać nic. Dobra, włączę się może jak już zobaczę, co to jest. Tutaj mam te tropy. Ocencie sami, czy to wilk, czy lis. Dajcie znać w komentarzu. A my co, lecimy dalej. Siemanko, kolejny dzień, już mamy listopad. Siemanko, kolejny dzień. Już mamy grudzień. Szósty Mikołajki, a ja lecę w teren. Godzina już dość nawet jest późno, bo jest, zaraz zobaczymy, tylko przejadę kawałek, bo tu takie dołki. 12:20. Mam nadzieję, że coś może zobaczymy lub znajdziemy. A jak będzie, się okaże na filmie. Ja coś będzie ciekawego nagram. Śnieg już zginął. Widać tylko, zobaczcie, jak drzewa leżą. Nie wiem w ogóle, czy przejadę tędy. Oj, chyba nie przejadę. Spróbuję je przesunąć, jak się uda. Od tego śniegu tak się pokładły. To jest złamane, to jest szansa, że je przeniosę. Przesunę. Zobaczcie, wszędzie leżą drzewa. Tu nie przejadę. Masakra. Tydzień czasu tak leżą. Nałamane. O Jezu. Jak tu przejechać teraz? Te to są powyginane, to nie ma opcji. Pojadę tędy. Tą drogą spróbuję. Te podsuwam. O, tam następne dalej jest. Nie, zawracam, wiecie? Tam dalej mamy następną przeszkodę. No nic. Wszędzie poobalane drzewa, jeden naokoło. Widzimy się już pewnie w lesie. Ta druga droga też taka nie za bardzo.
Na razie jedziemy. Coś ten las dzisiaj nie chce, żebym chyba jechał do niego. Ale ja się nie poddam. I spróbujemy się dostać. Trochę więcej kilometrów zrobię, ale widzimy też połamane gałęzie. Kolejny. Masakra. Bym się nie zakopał. Zobaczcie tutaj. Dobra. Takie warunki dzisiaj mamy. Po tych śnieżycach ostatnio. Szukam tego jelenia, co ostatnio nagrywałem tą nogę. Zaraz wam pokażę, gdzie ona jest. Teraz śniegu nie ma. Spróbuję wejść te młodniki. I tu już obleciałem wszystko, nie ma nic. Bo dzisiaj będzie film, widzicie teraz właśnie ten poprzedni z tamtego tygodnia i z tego. Tak połączyłem dwa. Tak jak był śnieg i teraz jak nie ma. Pochmurna pogoda, taka ciemno dzisiaj. Rano nie miałem czasu iść, to po południu, tak w południe mówię, podjadę. Trochę sobie polatam. Ciągnie do lasu jak nie wiem. Zaraz wam pokażę tutaj tą nogę. Tylko ją namierzę. O, jest tutaj, zobaczcie. Tu już widać, objedzona jest, ale no tam byłem, wszędzie nic nie ma. Jeszcze tu w tę gęstwinę wejdę. I jak coś będzie, to nagram. No chodzę po takich młodnikach. Jak na razie lipa, jest tak ciasno, że trzeba na kolanach chodzić. Masakra.
Ale nic nie widać. Wiadomo, wilki tą nogę mogły przenieść sporo. Tutaj chodzę na razie koło, ale nic nie ma. A ślady wilków są, ślady. Także zima jest i wilki się pokazały z powrotem. W sumie one były cały czas, tylko mniej aktywne jak teraz. Dobra, idę w tą stronę teraz. Może tam coś będzie. Widzimy się już niedługo. Słuchajcie, jest jeden łoś. Muszę na niego popatrzeć trochę. Czy on czasem nie zgubił, bo był łysy. O, zobaczcie. O, teraz się już uciekł mi. Trochę spróbujemy podejść go zaraz. Uciekł mi w ten młodnik. Nie będę za nim gonił. Nie ma sensu. <clears throat> Szukamy dalej. Mam nadzieję, że coś jeszcze spotkam po drodze.